Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie brzmi, czy on był gotowy na mnie? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, 6 kielichów. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Wynik, odpowiedź, rada? Rydwan. Sedno, szóstka kielichów. To są wspomnienia. Człowiek wraca do szczęśliwych wspomnień, marzeń. I przez to zanadto żyje przeszłością. I unika rzeczywistości, swojej rzeczywistości. Nie chce zobaczyć stanu faktycznego. Nieraz filmy o romansach mogą być zgubne, bo one powodują tęsknotę za miłością, ale tą miłością filmową. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. To jest brak zdecydowania. To są wątpliwości. To jest słabość. Słabość charakteru. Również mógł być nacisk i powstała wątpliwość. Powstało niezdecydowanie. Przez nacisk powstaje tyrania i surowość. Ja młodych kawalerów, młodych mężczyzn porównuję do skrzynki z bezpiecznikami. Kiedy otworzysz skrzynkę z bezpiecznikami, to wszystkie bezpieczniki stoją w górze i iskrzą, że aż strach. Również młody mężczyzna nie pamięta, kiedy są imieniny najbliższej rodziny, znajomych. Ale kiedy on z jakiegoś powodu weźmie z tobą ślub, to często ten bezpiecznik opadnie i on musi jego podnieść. A co najlepsze dla niego, że on już przypomniał sobie, kiedy są imieniny ich najbliższych czy znajomych. Wynik? Odpowiedź? Rydwan. Pytanie jest, czy on był gotowy na mnie? To odpowiadam, nie, nie był gotowy na ciebie i na ślub. Jeżeli goniłaś za nim, a o tym mówi Rydwan, i chciałaś z nim być, to był to twój kardynalny błąd. Zabrakło mi tutaj rozsądku. Byłaś bardziej zainteresowana swoimi emocjami. I tak naprawdę to tego partnera zignorowałaś i postawiłaś na siebie.
Rydwan mówi coś takiego. Ja chcę tego faceta. Ja go zdobędę. Ja go zmienię. Ja zastosuję wszystkie myki, sposoby, aby go mieć. A ja ci mówię, abyś nie goniła za nim, ponieważ to będzie dla ciebie druzgocąca porażka. A tego ci nie życzę. Dziękuję i życzę wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.